Ponoć już pięćdziesiąt krajów siadło do stołu negocjacyjnego z U S A w celu negocjowania wysokości taryf nałożonych na nich przez Donalda Trumpa. Rozmawiają o tym, co mogą zrobić, aby te taryfy zostały zniesione lub chociaż obniżone. Czyli Trump osiąga to, co dokładnie chciał osiągnąć. W brutalny sposób negocjacji zarzucił przeciwników problemami i teraz będzie ich dociskał i robił, jak on to mawia, jak najlepsze oczywiście dla U S A deale. Jeśli chodzi o sam rynek akcji, czy jest to dobry czas na kupowanie? Ja zawsze powtarzam, powtórzę to jeszcze raz, kupuj, gdy leje się krew, więc ja kupuję, gdy leje się krew. Krew leje się w tej chwili strumieniami od kilku już dni. Przeceny są ogromne. Przecenie uległy również bardzo dobre spółki, na równi ze spółkami słabymi praktycznie, więc okazje potencjalne inwestycyjne są ogromne. Ważne, żeby to robić z głową i ważne, żeby wiedzieć, po co się to robi, jaki się ma plan na te zakupy, na te inwestycje czynione na przykład dzisiaj, to jest w poniedziałek siódmego kwietnia, żeby uniknąć sytuacji, że sprzedaje się na drugi dzień tylko dlatego, że spadki jednak nie ustały, wychodzi się ze stratą i kręci się jak dziecko we mgle. Powtarzam jeszcze raz, przede wszystkim kupować dobre, najlepsze z możliwych spółek. Ceny w tej chwili są bardzo atrakcyjne. I pamiętać, po co te spółki się kupiło. I proszę, pamiętajcie, że to, co mówię, nie jest żadną poradą inwestycyjną, tylko moim osobistym zdaniem na temat sytuacji na rynku i przedstawieniem sposobu, w jaki ja osobiście podchodzę do inwestycji. Ponoć już pięćdziesiąt krajów siadło do stołu negocjacyjnego z U S A w celu negocjowania wysokości taryf nałożonych na nich przez Donalda Trumpa. Rozmawiają o tym, co mogą zrobić, aby te taryfy zostały zniesione lub chociaż obniżone. Czyli Trump osiąga to, co dokładnie chciał osiągnąć. W brutalny sposób negocjacji zarzucił przeciwników problemami i teraz będzie ich dociskał i robił, jak on to mawia, jak najlepsze oczywiście dla U S A deale. Jeśli chodzi o sam rynek akcji, czy jest to dobry czas na kupowanie? Ja zawsze powtarzam, powtórzę to jeszcze raz, kupuj, gdy leje się krew, więc ja kupuję, gdy leje się krew. Krew leje się w tej chwili strumieniami od kilku już dni. Przeceny są ogromne. Przecenie uległy również bardzo dobre spółki, na równi ze spółkami słabymi praktycznie, więc okazje potencjalne inwestycyjne są ogromne. Ważne, żeby to robić z głową i ważne, żeby wiedzieć, po co się to robi, jaki się ma plan na te zakupy, na te inwestycje czynione na przykład dzisiaj, to jest w poniedziałek siódmego kwietnia, żeby uniknąć sytuacji, że sprzedaje się na drugi dzień tylko dlatego, że spadki jednak nie ustały, wychodzi się ze stratą i kręci się jak dziecko we mgle. Powtarzam jeszcze raz.